Na kwasie? Tak, na kwasie by dwa jeden trzy siedem vel youtube cancer kropka p l. Życie jest piękne. Boże, gdybyśmy tylko mogli to zrozumieć równie łatwo, co napisać na klawiaturze. Boże, gdyby tak móc krzyczeć to głośno i szczerze, z sercem przepełnionym empatią do każdego fragmentu materii. Gdyby tak zapomnieć o każdej minionej sekundzie i raz w życiu, raz w życiu wtopić się w chwili, jak w basenie przyjemności. Marzyłem o tym. Marzyłem o czymś lepszym, nieznanym, czymś, co sprawi, że będzie mi się chciało żyć. O czymś, co po prostu udowodni mi, że istnieje coś magicznego na tym zimnym i nieraz bezdusznym, ziemskim placu zabaw. Wiedziałem, że chcę wyjść nad monotonne drogi rutyny, którą przeżywam każdego dnia. Można powiedzieć, że sensem mojego życia stało się szukanie czegoś, co sprawi, że uwierzę w sens. Można powiedzieć, że czytając wszystkie opisy ludzi, których kwas wywalił do nieba, sam chciałem nieba skubnąć, chociaż troszeczkę, wypić chociaż kubek ambrozji. Przeżyłem to. Boże, zaczynam wierzyć w raj. Raj, który sami sklejamy umysłami. Raj, który nie jest miejscem, a chwilą. Boże, to tylko słowo nasuwało mi się na myśl. Boże, ciarki, wszystko jest takie miękkie. Boże. Mam w posiadaniu cztery papierki, groteskowo miniaturowe, a gdy wziąć pod uwagę moc w nich zamkniętą, aż nie chce się wierzyć, że nie stworzył ich czarodziej. Każdy zawiera sto miligramów substancji Hoffmana. Pogoda jest niesamowita. Maj dwa tysiące szesnastego roku. Promienie uśmiechają się do nas z nieba. Ziemia cała w zieleni. Przyjemny wiatr rozbija się o twarze przechodniów pogrążonych w myślach. Czas upływa spokojnie, leniwie przeciągając się na pościeli człowieczego życia. Wszystko ma swój ład, dzień niby zwykły, acz nadzwyczajny. Od razu dzwonię do przyjaciela, nazwijmy go Grzybek, mówiąc, że czas spełnić jedno z największych marzeń. Czas wpieprzyć sobie kartoniki pod język i czekać, aż Amit da o sobie znać. Jak jest? Czytając opisy użytkowników, uśmiechałem się i zazdrościłem im. Potem, mając w dłoni bilet do odmiennego stanu świadomości, klucz do drzwi, których nigdy nie otworzyłem, jarałem się jak dziecko. Gdybyśmy przestali się spierać, czyje prawdy są bardziej oświecone, czyje poglądy są bardziej spójne, czyje dokonania bardziej godne oklasków, gdybyśmy przestali być ludźmi i na moment zostali czystą miłością, czy pomogłoby nam to zapomnieć o wiecznej bieganinie? Życie to maraton. Kwas jest jak chwila odpoczynku z butelką wody. Gdybyśmy zaczęli po prostu cieszyć się pięknem, które mamy w sobie, zamiast go szukać na zewnątrz. Gdyby istniał taki środek, który otwiera nam oczy na magię. Czy chcielibyście na kilka godzin walić wszystko i skupić się na przyjemności?
Mam za sobą wiele złych dni, wiele dobrych. Staram się jak mogę, by optymistycznie umieszczać siebie ponad każdym problemem. Oczyszczam umysł z niepotrzebnych śmieci. Szykuję się na coś pięknego. Bierzemy to. Pod językiem powoli rozmiękcza się szansa. Jesteśmy w moim pokoju. Wychodzimy do sklepu, po drodze mijając moich dziadków. Czuję się jak przestępca, tylko przez fakt, że to co robię jest nielegalne i społecznie potępione. Powiedzcie mi, dlaczego? No dlaczego? Jeden z najbezpieczniejszych psychodelików, a ludzie myślą, że się po tym skacze z okna i zabija. Lol. Może lepiej napijmy się alkoholu, po którym nikt nigdy nie odpierdzielał maniany. Idziemy. Wszystko normalnie, jak na razie. Obserwują nas babcie na ławkach. Wieś ma swój monitoring. Zdaje mi się, że one wiedzą. Wiedzą, że jestem kryminalistą, marginesem. Ale ja przepraszam bardzo, proszę wypluć tego kwasa. Przecież to zło, tak zło. Dlaczego tak mówię? Bo tak. Panie władzo, uciekaj pospiesznie, to mój kwas. Śmiejemy się z tego z grzybolem. Śmiejemy się z władz, która obsesyjnie niszczy dobro, a sieje zamęt. Pieprzeni kłamcy, śmiejemy się z babeć. Idealne słowo. Tak, babecie dały się oszukać propagandzie. Czujemy się, cholera jasna, bogami, że możemy doznawać kwaśnej rozkoszy. Współczuję beretom, z drugiej strony nieco arogancko, mając ich za ciemnogród. Zabawnie jest się komunikować z panią za ladą, mając pod jęzorem takie bomby zegarowe. Lada moment wypalą. Kupujemy chipsy, sok owocowy i żelki. Towarzysz bierze jeszcze szlugi i piwo bezalkoholowe, cytrynowe, tak, lemoniadę. Wychodzimy. Co byś zrobił, jakby ci kwas wypadł na ladę? Kulturalnie bym podniósł i włożył pod język znowu. A jakby ci teraz spadł na ziemię? Zjadłbym z piachem. Coś się dzieje, coś się zmienia, robi się tak płynnie. Życie jest jak prażone nerkowce. Jednym smakuje, innym nie. L S D jest jak sól do tych nerkowców. Chciałbym, aby każdy chociaż raz sobie zarzucił, naprawdę, co można stracić. Właściwie nic, jeśli nie masz schizofrenii, rzecz jasna. Chciałbym, aby każdy przez moment poczuł takie natężenie piękna, jakie czułem ja, bo jestem w stu procentach pewien, że to nadaje swoistego uroku życiu. Wyzwala z utartych ram postrzegania. To tak, jakbyś dostał kubeł zimnej wody na łeb albo liścia w twarz i wiadomość bezpośrednio skierowaną do twojego skamieniałego umysłu. Ej, świat jest piękny, naprawdę jest niesamowicie piękny. I to nie w taki sposób, jak myślisz. W jeszcze lepszy sposób. Harmonijny, pulsujący, intensywny, kolorowy, poetycki. Nie ma żadnego boom. Kwas to nie magiczna różdżka, a stopniowy wyzwalacz poezji. Czułem się, jakby sam Bóg, w którego nie wierzę, dał mi koszyk truskawek albo tomik wierszy z dedykacją. Wracamy do domu. Siedzimy na kanapie. Minęło może z trzydzieści minut. Coś się dzieje? Tak, coś się dzieje.
Ej, masz już jakieś mm, halucynacje? Haha, nie, ale powiedz tej hydrze, żeby oddała szlugi. Ale serio, mi już siada coś. Jest tak inaczej, jakby świat był obcy. No ja też się dziwnie czuję. Masz takie coś specyficzne w głowie? No. Idziemy zaraz nad wodę, jo? Pewnie. Coś nas wtedy powstrzymało przed pójściem, już nie pamiętam co. W każdym razie faska sobie stopniowo rosła, aż zorientowałem się, że siedzę w kompletnie obcym pokoju. Wszystko ma echo i fajnie się świeci. Głowę przeszywa cholernie przyjemne ciepło. Wyginam ręce, bo to fajne, a grzybek siedzi i się szczerzy, nie wiadomo z jakiego powodu. O cholera! Co? Zobacz na tą tapetę. Patrzymy, wygina się. Haha, ale zajebiście faluje. Ja nie mogę, ale kwaśny klimat. O kurde, zajebiście, ale jest miło. Czujesz takie ciepło? Jakby kolory dotykały cię i miały fajne fale przyjemności. Tak, fale. Kompan otwiera lemoniadę. Popijamy nią resztki znaczków, które chyba z godzinę molestowaliśmy językami. Ale cebulandia, popijamy kwas piwem. Piwem? Teoretycznie. Jak prawdziwi mężczyźni. O tak, jak przestępcy. Jesteśmy przestępcami na kwasie. Chciałbym popijać kwasa kwasem. Chciałbym spalić kwasa kwasem. Chciałbym spalić kwasa ze szlugiem. Chciałbym mieć ściany z kwasa w pokoju. Chciałbym móc codziennie wstrzykiwać go sobie w dupsko. Jesteśmy zajebiści na kwasie. Połknąłem kwasa na kwasie. Jesteśmy bogami. Jesteśmy bogami na kwasie. Kładę się na łóżku i odpalam muzykę. Chciałbym, aby każdy człowiek ze mną walnął kwasa. Chciałbym kochać was wszystkich, znać was wszystkich, widzieć was tylko dobro. Tak daleko od siebie, a tak blisko. Tak inni, a tak tacy sami. Chciałbym, żeby kwas zmył wszystkie bariery. Chciałbym zrozumieć wszystkie umysły, móc się do was przytulać. Chciałbym czuć taką miłość jak na kwasie już zawsze i wobec całego świata. Typowy kwas. Walić wojnę. Serio, nienawidzę wojny. Kocham miłość. Nigdy się nie otworzyłem w ten sposób. To wszystko, czego nigdy nie widzę i nic więcej się nie liczy. To wszystko, czego wcześniej nie słyszałem w muzyce, napłynęło salwą. Miałem ochotę roztopić się na łożu. Nigdy nie wyłączać muzyki. Wszystko było takie wielkie. Nie pamiętam, jak płynął czas. Słuchałem muzyki. Brzmiała ona tak, jakby okrywała mnie pierzyną dźwięków i miała kształt mojego ciała. Dźwięki były ostro zarysowane, chyba wolniej docierały do mózgu. Wszystkie się pięknie łączyły. Pławiłem się w głębi basu. Czułem się, jakby docierała zewsząd. Miała głębokie brzmienie, jakby echo struktur głosu i instrumentu przenikało ducha, coś nie do opisania. Zacząłem widzieć jakieś trójwymiarowe kształty przypominające penisy, jakby wyrastały mi z głowy. Przy zamkniętych oczach rzecz jasna. Coś, jakby wychodziły ze mnie wizje, były konturami, miały dziwne siatkowane struktury, dziwne kolory, najwięcej widziałem niebieskiego i zielonego.
Ale to rozwala. Posłuchaj muzyki, proszę cię Grzybek, posłuchaj tego. Daję mu słuchawki. Muzyka na kwasie, <laughs> haha, słucham muzyki na kwasie, haha. Mijają dwie minuty. Muzyka jest zajebista na kwasie. Haha, jesteśmy na kwasie, na kwasie. Czaisz to? Jesteśmy na kwasie, haha. Cicho, bo jeszcze mohery po policję zadzwonią. Policja nas aresztuje na kwasie. My na kwasie, czy policja na kwasie? Wszyscy na kwasie. Mohery na kwasie. Słucham dalej. Wtem pojawia się jakiś utwór, który mi nie pasował. Zrobiło się niewygodnie. Boże, ale to wszystko niewygodne. Co? No wszystko. Łóżko na kwasie? Wszystko jest niewygodne, Boże. Nie wkręcaj sobie, zjedzmy chipsy. Jemy. Nie były dobre. Wkurzyłem się, że je zjadłem, bo nie dość, że niesmaczne, to jeszcze niezdrowe i niewygodne. Nie chcę ich. Po czym biorę znowu i znowu. Zapalamy szluga. Nie chcę szluga. Zapalmy szluga na kwasie. Nie chcę nic, ale zrąbana muzyka zaczęła płynąć. Spokojnie, Bolesław, może spróbujmy żelków. Nie chcę, ja chcę inną muzykę. Szukałem z dwadzieścia minut czegoś dobrego, ale nic nie pasowało. Cholernie trudno się wpisywało cokolwiek na komórce. Niewygodna faza. Czułem, że ją marnuję. Otworzyłem żelki, wkurzyłem się, że je jem. Spaliłem szluga, wkurzyłem się też na to. Idziemy nad wodę, nie chcę już tu siedzieć. Mnie też już wkurza twój dom, jest dziwny. Dzięki, bo jest na kwasie. My jesteśmy na kwasie. Sami czasami nie wiemy, czego oczekujemy. Trudno nam się odnaleźć. Na kwasie, kiedy każda emocja jest wielka i niezrozumiała, zachowywałem się jak rozkapryszone dziecko, ale miało to swój swoisty urok. Pozwoliło mi poczuć siebie jak nigdy wcześniej, zastanowić się nad emocjami. Usiadłem i spróbowałem na chłodno coś poradzić. Zewsząd płynęły bodźce, ciepło, dziwne fale, które zrobiły się nieprzyjemne, szum, intensywny dotyk, zaniepokojona mina towarzysza. Wszystko się świeciło, niby spadające gwiazdy marzeń. Wszystko było dziecinnie proste i zbyt zawiłe. Bym cokolwiek poradził. Czułem się bezradny, ale jednocześnie podekscytowany tą, tak jakby dziczą. Poszliśmy na molo, gdzie nikt nie chodzi, bo wszystko zarosło. Raptem dwieście metrów od mojego domu. Boże! Kiedy zobaczyłem drzewa, po prostu zachciało mi się płakać. Kiedy poczułem słońce, to było jakby ktoś mnie pogłaskał. Kiedy położyłem się na molo bez koszulki, totalnie opadłem z sił i wszystko zrobiło się niesamowicie ciężkie w sensie fizycznym, za to psychicznie było mi dobrze jak nigdy. Boże, woda! Czuję. Wszystko ma te fale. Czuję to. Boże, patrz na liście. Obraz się wyginał jak wytrawny akrobata. Ciepło było dziesięć razy cieplejsze, światło dosłownie sobie płynęło, powietrze sprawiało, że czułem się, jakbym latał. Słuchałem swojego serca, mówiło mi, że mnie kocha. Kochałem to wszystko, co mnie otaczało.
Boże, leżę tu. Na kwasie w dodatku. Od tej chwili nasz trip wyglądał tak, że co rusz śmialiśmy się ze słowa kwas. Odpalam kiepa na kwasie, <laughs> haha. Chodź w las, na kwasie, <laughs> haha. I nie był to zwykły śmiech. To była najintensywniejsza radość. Dziecięca, najlepsza, bezkresna. Bolały nas przepony, ale śmialiśmy się, bo wszystko było śmieszne. Patrz na niebo. Patrzę, a tam pojawiają się jakieś linie i kwadraty. Na kwasie? A jak? <laughs> Hehehe. Mega pozytywne doświadczenie. Chciałbym, aby w szkole średniej były zajęcia z kwasa. Nie tylko po to, aby w ludziach było więcej miłości i wrażliwości na piękno. Nie tylko po to, byśmy uczyli się myśleć głębiej i inaczej, głównie po to, by ludzie mogli oderwać się od zwykłej, nieposolonej, niekiedy niedobrej szarości, aby zobaczyli coś lepszego w świecie, aby widzieli, że są rzeczy z pogranicza jawy i snu, które choć rzadkie i ulotne, napawają nieposkromionym optymizmem. Wiara, że to ma sens. Serio, ta chwila miała wiele sensu, jestem pewien. Ciężko się go doszukać w codzienności, ale na kwasie był na milion procent. Jest mi tak dobrze na kwasie. Haha, wrzucę mamie kwasa do kawy jutro i bratu. Haha, ale skąd weźmiesz kwasa? Nie wiem, coś wymyślę, na kwasie. Naprawdę już nie pamiętam, o czym my rozmawialiśmy, ale non-stop był temat robienia czegoś na kwasie. Bite dwie godziny śmiechu. Piękne. Potem zrobiło mi się głupio, że się śmiejemy. Nie wiem dlaczego, uznałem to za porąbane i smutne. Usiadłem na molo i się rozpłakałem. Płakałem naprawdę intensywnie. Kumpel zwijał się ze śmiechu. Ha, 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 dlaczego płaczesz na kwasie? Nie wiem, poczekaj, chcę płakać. Na kwasie nie wolno płakać, ha, ha. Odszedłem na pagórek i usiadłem tam zapłakany, chcąc pobyć sam. Grzybol zaczął mi irytować. Przyszedł i cały czas się śmiał. Dlaczego ode mnie uciekłeś na kwasie? Idź tam, ja chcę być sam. Sam na kwasie? Dlaczego? <laughs> Haha. Ja odszedłem, przyszedł znowu, spoważniał. Co ci jest na kwasie? Sam zacząłem się śmiać. Nie wiem, w sumie już mi jest lepiej, <laughs> haha. Lepiej ci? Bo cię pocieszyłem. Na kwasie, haha. Potem znowu salwy śmiechu i znowu się rozpłakałem. Kumpel ponownie przyszedł mnie pocieszyć. Masz bada? Coś ty, po prostu no wiesz. Masz bada na <laughs> haha, chciał stłumić śmiech, żeby nie psuć nastroju. Nie, wypadł stąd. Dobra, idę tam, na kwasie. Szybko mi przeszło, znowu zacząłem się śmiać i w sumie reszta tripa minęła spokojnie. Niby oczywiste i banalne, ale te papierki naprawdę otworzyły mi oczy na radość, na bezsens sensu smutnego szczęścia, na śmiech. Oceniam to doświadczenie jako jedno z najcenniejszych w moim życiu, a przeżywałem, wierzcie lub nie, wiele. Warto sobie czasem być na kwasie, na pewno jeszcze wrzucę. To na pewno nie jest drag w klasycznym tego terminu rozumieniu i byłbym rad, gdyby ludzie przestali się na mnie patrzeć jak na ćpuna, gdy im mówię, że próbowałem. Minęło sporo czasu, a ja nadal wspominam to z łezką w oku.
Bo nie było to jak faza, a jak prawdziwa podróż, jak piękne urozmaicenie w życiu, jak doładowanie baterii, jak dosłowne spełnienie i urzeczywistnienie terminu cud, jak niebo na kwasie. Na Afterglow pojechaliśmy na rowery, było zajebiście. Jedziemy na rowerach na kwasie i to jest życie. Życie na kwasie. Na kwasie, oj na kwasie. Dla takich chwil warto żyć. Jeżeli podobał wam się ten tekst, możecie odwiedzić autora tego Trip raportu, youtube cancer kropka p l. Zostawiam link do jego kanału w opisie tego filmu. Z racji na tematykę kanału nigdy nie będzie mógł być monetyzowany, natomiast cieszę się, że mogę tu być dalej z wami. Jeżeli chcielibyście, żebym się rozwijał i ten kanał dalej istniał, rozważcie wsparcie kanału. Więcej informacji w opisie pod filmem.